Kiedy rozpoczynała się praca nad renowacją Katedry Wawelskiej, Wyspiański z miejsca, bez namysłu, nie podejmując żadnych układów, rozmów, czy to się przyda, czy się nie przyda, zaczął projektować witraże do Katedry Wawelskiej. One nigdy oczywiście nie zostały zrealizowane, prawda? I nie ma prostej odpowiedzi, czy to jest źle, czy to jest dobrze. Natomiast ślady tej pracy i takiego sposobu obecności artysty w konkretnej przestrzeni realnego miasta zostały do dzisiaj. To są oczywiście te wielkie kartony, projekty witrażowe i cały szereg rysunków, szkiców, jeszcze nie kartonów przecież. Niektóre z nich są szczególnie jakby ekspresywne, ważne, mówiące bardzo wiele o tym, jak nowoczesnym artystą był Wyspiański, a zarazem jak w tej nowoczesności był artystą, dla którego czas miniony, czas kultury w pierwszym rzędzie i artystycznych zwłaszcza wytworów tej kultury nie jest przeszłością, tylko trwa właśnie. Jest jakby włączany w czas teraźniejszy i stanowi cząstkę tego, co dla Wyspiańskiego było obecnością tu i teraz, człowieka i całego świata, który człowiek wokół siebie wytwarza i w którym także żyje, świata, który nie jest jego wytworem tylko. Myślę tutaj między innymi o takich słowach, które padają w Weselu z ust dziennikarza i które dotyczą właśnie tego napięcia przeszłość i teraźniejszość. I to jest taka bardzo ostra diagnoza skierowana w stronę współczesnego autorowi tego dramatu pokolenia i społeczeństwa, które jest zanurzone w przeszłości właśnie i które nie potrafi się wyrwać z pewnych ograniczeń, z pewnych jakby czadów tej przeszłości, a ma obecność za nic. I ta obecność w wypowiedzi dziennikarza oznacza tu i teraz, aktualność, tę chwilę, w której się żyje, prawda? Dziennikarz mówi o chwili w sensie metaforycznym, o czasie, w którym żyje pewne pokolenie, prawda? Ale w twórczości Wyspiańskiego ten czas jego własnego pokolenia na przykład przekłada się także na czas jednostki, Która musi żyć jak najintensywniej w każdym momencie, w każdej chwili, tej jakby najmniejszej, tej najbardziej intymnej właśnie. Nie w perspektywie historii, nie w perspektywie wieczności czy perspektywie form idei historiozoficznych, tylko właśnie w tym skromnym tu i teraz konkretnego jednostkowego człowieka.